Gramy se w rola zadymiarskie walentynki. Wchodzimy do sklepu. U, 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 u. Widzimy oferty, kozackie oferty, lecz niestety nie mam gemów. Kupuję se skiny Piper Amor, El Corazon, Serena Lowy, Poco i Smutlu. Włączam se grę, wybieram Poco, bo, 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 bo. W sumie to po co przegrać grę? Wchodzę, ej. Zadymiarskie walentynki, oferty y, y, są. Nowe skiny do kupienia. Tanie w szok. Jutro już będzie oferta ze skinami. Wygram sobie teraz grę. E, e, ej. O, widzicie, El Corazon tutaj jest. Może kupię tego skina, bo fajny jest. Oczywiście przegrałem sobie ten challenge, ej. I sobie zagram teraz, ej. Przegrałem, ej. Parę jeszcze jest. Czekam na się zrespię. osiem, dziewięć, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, D, E, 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 N. Kot już padł. Cztery drużyny zostały. Zadymiarskie walentynki. Wbijam se puchary. Wbijam se puchary. Podnoszę te cuby. Mamy wielkie starcie. Mam dziesięć cubów. Już jedenaście. Lecz Barley ma cztery versus dwanaście. Może to wygramy, choć w sumie wątpię. Fajnie by było. Pokonał pana P. Lecz jutro pokonał. Czekamy na jutro, ej. I jutro mamy oferty w sklepie.
Let's get this party started.